Szanowni Państwo, witam Państwa na kanale Helix Tarot. Mam na imię Aleksandra i tytułem wstępu chciałam powiedzieć kilka rzeczy. Czytania, które Państwu tutaj przedstawiam, to są czytania ogólne, więc proszę brać z nich to, co rezonuje, a resztę zostawić, nie naginać na siłę do siebie. Jeżeli potrzebujecie Państwo czytania indywidualnego, to zapraszam do siebie. Mój adres e-mail to jest helixatar@gmail.com. Widać go zazwyczaj na filmach w lewym dolnym rogu filmu, jak również jest zamieszczony w opisie filmu. Proszę do mnie pisać, ja zawsze odpisuję, nie zawsze od razu, ale zawsze, zawsze odpowiem. To po pierwsze. Po drugie, znak zodiaku. Ja tutaj robię czytania również dla znaków zodiaku. Tak się utarło, że najczęściej patrzymy tylko na swój znak słoneczny, czyli znak, w którym było słońce, kiedy się rodziliśmy. Moim zdaniem dużo się na tym traci, w takim sensie, że mamy też różne <clears throat> inne ważne miejsca w horoskopie urodzeniowym. Jednym z najważniejszych miejsc, nie wiem czy nie ważniejszym od Słońca, jest nasz ascendent, czyli znak wschodzący. Polecam go sobie sprawdzić, jeżeli go nie znacie. W opisie filmu na dole też macie link do strony, gdzie możecie sprawdzić ten znak, jeżeli znacie swoją dokładną godzinę urodzenia, wtedy go można sprawdzić. Mamy też ważne umiejscowienia w horoskopie urodzeniowym, jeżeli chodzi o planety osobiste, czyli Merkurego, Wenus, Marsa. Miejsce Księżyca również jest ważne, więc bardzo Wam polecam obejrzeć nie tylko dla swojego znaku słonecznego czytanie, ale też dla znaku księżycowego i przede wszystkim dla ascendentu, dla znaku wschodzącego. I w końcu bardzo ważna rzecz, te czytania to nie jest wyrocznia. Te czytania nie mają Wam mówić, co macie robić w życiu. One mają być podpowiedzią, mają być inspiracją, mają być pomocą, mają być oparciem, mają być wskazówką. Natomiast absolutnie nie zabierają Wam i nie mają takiego celu zabierać Wam władzę nad Waszym życiem. To jest wspaniała sprawa, że możemy naszym życiem kierować. Nie mówię, że jesteśmy za wszystko odpowiedzialni, bo to by była utopia jakaś, a może antyutopia. Ale mamy pewien obszar, w którym rzeczywiście możemy działać i bardzo Was do tego zachęcam, żeby tą władzę nad swoim życiem sprawować i nie oddawać jej nikomu i niczemu, zwłaszcza nie mnie i nie tarotowi. A na koniec bardzo Wam dziękuję za Waszą obecność na kanale, za wszystkie lajki, za wszystkie udostępnienia.
Za wszystkie komentarze, za listy, które do mnie piszecie i za każdy inny rodzaj wsparcia, jaki od Was dostaję. Jest ono dla mnie bardzo, bardzo cenne. Zapraszam osoby zainteresowane na mojego Patronite'a, gdzie można też wybrać sposób wspierania kanału odpowiedni dla siebie. A teraz uzbrojeni w tą wiedzę możemy przystępować do czytań. Zapraszam do czytania dla Was. Witajcie byki, pokój z Wami, pokój Wam. To jest czytanie dla Was na październik 2022 roku. <clears throat> Zobaczymy, jakie będą dla Was energie. Czytane opóźnione z powodu tego, że mi zalało mieszkanie, bo miałam awarię kaloryferów, ale mam nadzieję, że w samą porę przyjdzie. Zaczniemy od tego, co jest w teraźniejszości. Co jest teraz? To teraz to może być już teraz, może być za parę dni. Taki punkt w teraźniejszości. Jeden z trzech punktów na linii czasowej, którą sobie rysujemy. Mamy króla mieczy. Co temu królowi mieczy wychodzi naprzeciw? To może być wyzwanie, może być problem, może być pomoc, może być przygoda, może być po prostu coś, co wymaga jakiejś jego interwencji. <laughs> Królowa buław i wygląda na to, że w ogóle na siebie nie patrzą. Każdy ma tutaj swoją jakąś agendę, swoje interesy. No, może się dziać, może się dziać. To jest wybuchowa mieszanka. Powietrze i ogień. Zobaczymy, co jest dalej. Mamy w dole to, co jest niewidoczne, niezauważane, ukryte, może w podświadomości, a może nie chcecie tego widzieć. To może być w dalekiej przeszłości, mogą też być jakieś po prostu głębokie uwarunkowania tej sytuacji. I tu mamy 10 kielichów. Więc nie wykluczałabym, że pomiędzy tymi dwoma osobami była jakaś głęboka zażyłość. Łączy ich więcej niż by się mogło, niż byśmy się mogli spodziewać, albo niż oni sami pamiętają. Ona tutaj ma podtytuł Sukces. Więc potencjalnie być może ta sytuacja mogłaby doprowadzić do dużego sukcesu, do dużego szczęścia, ale nie wiem, czy te osoby są w stanie jakoś się pogodzić. Gdyby były tak, to wtedy tak. Pytanie, czy ta królowa zechce, pokażę Wam, zechce być na linii wzroku tego króla. Ja wiem, że to ja tylko położyłam tutaj kartę, ale to jest znaczące, nie? Że oni tak tyłem do siebie, tak jakby nie mogli popatrzeć w jednym kierunku, a jakby siebie zobaczyli, co by się stało? Może coś wspaniałego by się stało.
Zwłaszcza u królowej buław. Refleksja, tak? Czyli ona widzi swoje odbicie. Ten król mógłby jej pokazać coś ważnego o niej, nie? Więc może jest w waszym życiu ktoś, kto potrzebuje od was dobrej rady, wglądu, olśnienia, ale z jakiegoś powodu albo go nie widzicie, albo jesteście plecami do tej osoby, czyli nie chcecie jej widzieć. Może to jest ktoś, z kim macie zadrę. Może ona też ma zadrę, ale z jakiegoś powodu staje na waszej drodze. Co prawda plecami. Zobaczymy. Bardzo ciekawie to wygląda, tak dynamicznie. Przeszłość. Przeszłość niezbyt odległa, bo mamy tutaj do czynienia z czytaniem na miesiąc, więc raczej nie powinna być długa, chociaż czasami te miesięczne czytania, tak koziorożec miał, pokazują, wydaje mi się, dłuższe procesy, na przykład, że się coś zaczyna w tym miesiącu. Więc po prostu zobaczymy, jak wygląda trajektoria, na której jesteśmy, nie? I do tego nam jest potrzebny ten punkt również, właśnie przeszłość, co się pokazuje w przeszłości. I tu mamy dziewiątkę kielichów, więc jakieś takie samozadowolenie, samozadowolenie. A tutaj spotkanie z tą królową mogłoby dać zadowolenie większej liczbie osób zaangażowanych w tą sytuację. <clears throat> O co wam chodzi? Co wy chcecie osiągnąć? Co ten król mieczy, który pokazuje teraźniejszy stan, chce osiągnąć? Jaki jest jego świadomy cel? Świadomy, to jest ważne tutaj, że to jest świadomy. Hop, siup. <laughs> 5 buław. On do czegoś dąży pomimo przeszkód. Ale to jest ciekawe, bo zobaczcie, ona jest właśnie z ognia, nie? Z żywiołu ognia. To jest żywioł ognia, buławy. To jest, ja to czuję tak, jakby ona mogłaby dać tutaj jakąś przewagę, gdyby tylko ten król to zauważył, że ona jest, że ona chce pomóc. Więc może to jest pomoc, tylko trzeba się do niej odwrócić. I obie strony by na tym zyskały. Przypominam, tutaj sukces. 5 buław w ogóle jest bardzo energetyczną kartą. Ona pokazuje sytuację, gdzie jesteśmy w konkurencji wobec innych. Tam jest, to jest wielogłos. Wiele osób chce czegoś. Nie są to zbieżne cele. Więc ona może być albo jakimś dobrym sojusznikiem dla nas, albo dać nam energię na to, żeby zwyciężyć w tej sytuacji, dać nam jakiś właśnie zastrzyk energetyczny, pomysł.
Sposób wyrażenia. Ona jest bardzo taka magnetyczna, pociągająca, ona potrafi przekonać innych do czegoś. Tak jakby trochę te karty mówiły, jeżeli chcesz osiągnąć swój cel, który jakby widać, że są tu przeszkody, że trzeba pokonać po drodze jakieś przeszkody. Nie wystarczy sam rozum, nie wystarczy sam racjonalizm, rozsądek. Tu jeszcze trzeba czegoś więcej, tu trzeba jakiegoś magnetyzmu, tu trzeba pociągnąć za sobą ludzi jakimś ciepłem. I ona to ma. I teraz pytanie, czy to jest zewnętrzna osoba wobec Was, bo to też są różne aspekty osobowości, tak też może być, że potrzebujecie więcej ognia w tym, co robicie, trochę bardziej pod publikę być może zadziałać. Natomiast z jakiegoś powodu to jest niechciane, mam wrażenie, nie? Cały czas mam wrażenie, że ten król mieczy wyklucza w ogóle, żeby ta osoba mogła mu jakoś pomóc, czy ta część osobowości, ta część was, taki sposób działania. Jakby on był bezużyteczny albo poniżej waszej godności z jakiegoś powodu. Są takie osoby, które uważają, że należy, na przykład jak kogoś przekonujemy, to należy przekonywać go czysto racjonalnymi argumentami. Tymczasem ludzie bardzo często dają się przekonać nie dlatego, że coś zrozumieją, tylko dlatego, że coś poczują. Więc to, jakimi jesteśmy osobowościami, to, czym promieniujemy, jest super ważne w relacjach międzyludzkich. Więc jeżeli chcecie coś przepchnąć swojego, jeżeli zależy wam na pociągnięciu czegoś, tak, co wymaga przekonania, co wymaga pokonania pewnego oporu, bo piątka to jest opór. Więc wy tutaj chcecie z tym oporem pracować, tak? Czy też mimo oporu. To warto rozważyć tą stronę swojej osobowości właśnie bardziej promienną, bardziej taką atrakcyjną też dla innych, bo król mieczy niespecjalnie jest atrakcyjny, on jakby nie patrzy na takie rzeczy. Królowa buław jak najbardziej. Ona jest taka wow, że jak wchodzi do pokoju, wchodzi do pomieszczenia, to wszyscy na nią patrzą. Jest w pewien sposób wyzywająca dla zmysłów, tak, że nie da się jej nie zauważyć. Więc warto rozważyć taką dopuszczenie takiej strony siebie, takiej właśnie nie dającej się zbyć w tej sytuacji. Zobaczymy, co jest w przyszłości, bo to też nam dużo powie odnośnie tej sytuacji. Co jest w przyszłości? Jak wygląda ta linia czasu tutaj? Znowu konflikt. Bardzo często miała w przyszłości konflikt. Wygląda na to, że ten miesiąc jest taki trochę trudny. Piątka buław też się bardzo często pojawiała w czytaniach. Teraz jesteście 11. znakiem, który robię, więc już trochę widzę.
Więc nie tylko mamy piątkę, która mówi o właśnie oporze i tarciu, ale mamy wręcz nazwane to konfliktem w przyszłości, nie? To jest takie jasne określenie, że coś się z czymś zetrze. I teraz pytanie. Jedna z interpretacji to jest taka, że będzie Wam bardzo trudno pogodzić ze sobą te dwie postaci. Niezależnie od tego, czy one się objawią jako wasze jakieś konkurujące cechy, czy też objawią się w postaci różnych osób. Będzie je trudno pogodzić, będzie je trudno przestawić do takiej pozycji, nie? Mimo że to by było korzystne. Ale nie mogę zapominać o tym znaczeniu ósemki mieczy, którym się najczęściej posługuję. To znaczy, że to jest taka sytuacja, w której nie widzimy swojej rzeczywistej sytuacji i w której rzeczy, sprawy, słowa, przedmioty, które w zasadzie są neutralne, widzimy jako zagrażające. Często w karcie ośmiu mieczy widzimy postać otoczoną mieczami, która ma przepaskę na oczach i związane ręce, czy też jest związana w ogóle. Ale te pęta są luźne, widać, że ona może je zrzucić w każdej chwili. Natomiast ta osoba nie wie, co jej zagraża, w dodatku boi się tych mieczy, które ją otaczają, zamiast je wykorzystać do na przykład przecięcia więzów, tak? Więc to jest takie nieadekwatne widzenie siebie w rzeczywistości jako postaci bardziej zagrożonej, bardziej osaczonej, bardziej bezwolnej przede wszystkim niż w rzeczywistości jest. Czyli w tej sytuacji możecie więcej niż się wydaje. To jest ważne, żeby w przyszłości sobie to uświadomić. Żeby nie dać się wpędzić swojemu umysłowi, który jest tutaj mocny, ponieważ król mieczy jest mocną postacią, nie? To znaczy ten intelekt tutaj będzie dominował, żeby nie dać temu umysłowi wepchnąć się w takie widzenie sytuacji, że ja nie mam wyjścia, że nie wiem, co robić. Tu jest wyjście, to wyjście prowadzi przez buławy, przez działanie, przez magnetyzm, przez atrakcyjność swojego rodzaju. Postawcie na atrakcyjność, nie tylko na argumenty rzeczowe w tej sytuacji, bo jeśli tego nie zrobicie, to mam wrażenie, że mamy tutaj do czynienia z regresem jednak, tak? Z sytuacji zadowolenia poprzez jakiś pomysł, który chcecie przeprowadzić, poprzez opór do sytuacji, kiedy tego oporu nie potraficie, no właśnie, może wy go chcecie złamać, a może go wcale nie trzeba łamać, może go trzeba złagodzić, tak? To są różne strategie działania. I ta królowa buław w was, czy też jako wasz sojusznik, ma na to pomysł, ale trzeba jej na to pozwolić. A żeby jej na to pozwolić, to trzeba dopuścić w sobie, w umyśle, ten umysł ma otworzyć furtkę do tego, że to jest możliwy sposób działania.
I to nie jest dla mnie uwłaczające w żaden sposób. To nie jest dla mnie zagrażające. To jest po prostu jeden ze sposobów działania w świecie i wśród ludzi. Potencjalnie jest to sytuacja prowadząca do sukcesu, ale widać tutaj duży, duży opór ze strony właśnie jakiegoś takiego racjonalnego myślenia, że jak to? Jak to ja miałabym tak zrobić, ja miałabym tak zrobić. Oczywiście nie zachęcam Was tutaj absolutnie do też łamania swoich wartości, bo to nie o to chodzi, tak? Wartości są ważne, macie stać na straży swoich wartości i jakby działać zgodnie z nimi, bo wtedy jesteśmy spójni. A jak jesteśmy spójni, to świat się jakoś w miarę układa z nami. Ale warto się tym wartościom przyjrzeć i zobaczyć, czy ja na pewno stojąc w jakiejś, mam wrażenie, w taki sztywny sposób przy czymś, czy ja na pewno im służę. Czy ja na pewno służę wartościom moim, czy może jednak służę jakiejś narracji, w której jestem automatycznie, czy służę narracji, która w ogóle nie jest moja, ale jakoś ją przyjąłem za dobrą monetę. Tutaj potrzeba tutaj jakiejś refleksji, jeżeli chodzi właśnie o te wartości. Jak intelekt potrafi zdominować nasze sposoby właśnie funkcjonowania, nie? Żeby nie dać temu tak bezrefleksyjnie rządzić naszym postępowaniem, bo są możliwe różne ścieżki postępowania, a nie tylko takie ściśle racjonalne i zimne. Bardzo, bardzo myślę, możecie dużo odkryć dzięki takiej refleksji. I tej refleksji oczywiście Wam życzę. Życzę Wam bardzo dobrego miesiąca ze wszech miar. Osoby zainteresowane dalszą częścią tego czytania odsyłam na Patronite'a. Tam może znajdziecie jakąś dla siebie opcję. A Wam wszystkim bardzo dziękuję za uwagę, za obecność, za listy, za komentarze, za lajki, za subskrypcje, za dzielenie się zawartością tego kanału z innymi, za całe dobro, które do mnie płynie od Was. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. I jeszcze raz wszystkiego dobrego w październiku. Widzimy się w kolejnych czytaniach. Tymczasem.